Witam panowie. Dzisiaj temat naprawy, regeneracji B S M. Nasz pacjent to Citroen C pięć. Drugie wydanie, trzy litry benzyna. Objawy. Brak, e, inaczej. Auto nie odpala, kręci fajnie wszystko. Auto nie pali. E, przyczyny: brak zasilania na bezpieczniku od pompy paliwa. To już jest tak na dobrą sprawę skutek. A przyczyna? Przyczyna, panowie, to jest tutaj. Tu. Przekaźniczek. Przekaźniczek, który jest oznaczony w sieci, gdzieś nawet jest rysunek. R jeden, R dwa lub na przemian, nie pamiętam teraz, który jest który. Aczkolwiek, aczkolwiek e, przyczyna jest banalna, ale do tego, do tego dojdziemy. Zacznijmy od tego, jak się do tego dostać. Przede wszystkim. Dostajemy się od, do tego od tyłu. Tylko że panowie, tu jest podwójna płytka, tak jak widać. Tak to nam Francuzi zrobili, żeby nie było lekko i żeby nikt tego nie naprawił. Da się, jest troszkę ciężko, ale da się. Zaczynamy od wycięcia tego plastiku wokoło tutaj, żeby zrobić sobie szparę. Tak, żeby było jakieś, jakiekolwiek dojście. I teraz tak, jeżeli wpadnie ktoś z Was na pomysł, żeby sprawdzić te przekaźniki oscyloskopem i tak dalej, wszystko ładnie, pięknie. Ten przekaźnik, który tu wylutowałem, on załącza. Załącza cewka i tyle. To Wam nic nie da. Będziecie słyszeć, słyszeć, że ten przekaźnik się załącza. Ale jak to wygląda dalej i dlaczego nie ma napięcia na wyjściach, to Wam zaraz pokażę. Po wycięciu tego plastiku musimy wylutować bodajże sześć, sześć łapek. Bardzo ciężko to widać. Spróbujemy to jakoś doświetlić. Może się nam uda. O, tu mamy przekaźnik obok akurat. Też nie widać. Same piny. Jak wytniecie sobie ten plastik z tyłu, to będziecie widzieć, co tam jest. Bo tu tak bardzo ciężko, ja też telefon trzymam w rękach i to próbuję Wam jakoś nagrać, ale nie bardzo to się nam udaje.
Nic, wróćmy do tego. Może pod innym kątem. O, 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 coś tu. O, teraz coś tam widać. Tu mamy cztery łapki z tej strony. Widać? Ten, mówię o tym na środku. Na środku lub z prawej, jak to woli. Bo ten z lewej tu jest wylutowany. Mówię gdzieś tutaj o tej pozycji. Tu widać cztery, cztery luty. Ale ten przekaźnik z lewej strony, on jest identyczny, aczkolwiek jest zamontowany w drugą stronę. On jest zamontowany tak. Tutaj. Z tej strony są dwie łapki. On siedzi tak o, dokładnie. Z tej strony są dwie łapki. O, a od środka, gdzieś tutaj w tym miejscu są cztery łapki. I teraz tak, żeby to cholerstwo wyciągnąć, nie ma innego wyjścia. Trzeba sobie to w jakieś imadło zamontować albo w coś stałego, żeby nam to się nie ruszało. I tak, od tej strony długim grotem, ja mam tu coś takiego wycudowanego, dłuższy grot, półtorówką jest to chyba e, zrobione, tak, półtora milimetra. Yy, żyła. Żyła elektryczna, półtora milimetra. Troszkę słaba lutownica. Dobrze by było e, wydłubać to cudo. Ten silikon, ten, nie wiem co to jest, jakaś guma, coś. Nie bać się tego, żeby to wydłubywać, bo tutaj nic nie ma prócz tego przekaźnika. Żadnych yy, mikrostyków, cudawianek, oporników, nic, tylko sama płytka. Wydłubać to dookoła, nie bać się tego, aczkolwiek uważać na to, żeby nie rysować zbytnio tej płytki, bo nie wiadomo, jak no się nam to później skończy. Po wydłubaniu tego dobrze by było zawieźć to do jakiegoś elektronika lub, co, lub kogoś takiego, który ma taką stację lutowniczą. To grzeje jednak zdecydowanie mocniej, aczkolwiek można się pomęczyć, tak jak mi to przyszło robić. Wracając na tą stronę. Może to troszkę chaotycznie wszystko, ale jak to rozbierzecie, sami zobaczycie, co jest grane. Wracając na tą stronę. Tutaj z tej strony grzejemy tym grotem, a z tej strony od tego momentu, bo tu mamy dwa styki, z tej strony mamy dwa, z tamtej mamy cztery. Zaczynamy podważać śrubokrętem. Bierzecie płaski śrubokręt na zasadzie takiej, tu wkładacie i przez siłę grzejąc na, na zmianę jednego, drugiego, jednego, drugiego, podważacie, podważacie, aż wam cholerstwo wylezie. To w skrócie. Gdy mamy to już na zewnątrz, już to mamy na zewnątrz, to wygląda tak. Żadna filozofia, stycznik, stycznik, bajka. Aczkolwiek, jaki jest problem? Problem jest taki, że Spauzuję, ja to podepnę pod zasilacz komputerowy i Wam pokażę, o co chodzi. No i wracamy do tematu. Yy, czyli tak, pierwsze te dwie łapki. Tu będziecie widzieli, akurat ta tutaj, ona jest troszeczkę, yy, nie jest równo yy, w poziomie z tymi wszystkimi trzema, ona jest, yy, troszeczkę ucieka. To będziecie wiedzieli, że macie podpiąć na te dwie pierwsze łapki. Czyli tak, to jest zasilanie główne. Tu. To jest zasilanie, ten drugi pin na cewkę, a to jest zero dla cewki. Następne trzy wyjścia, słabo widać, ale zostały nam trzy piny. To jest jeden, tutaj, jeden, jeden, dwa i trzy, to są wyjścia. One powinny mieć napięcie po, za, po zamknięciu się cewki. I teraz tak, po spięciu tego włożymy jakiś izolator, jakiś kawałek kartki. O. Po spięciu tego zapina nam cewkę. Wszystko fajnie. Zapięło nam cewkę, cewka jest zapięta. I tak, jeden pin tu się nam odzywa. Jest przejście. Zaraz nam zwarcie się zrobi. Jeszcze raz spróbujemy to zapiąć jakoś sensownie. Się nam to wszystko przechyla. Drugi pin też mamy przejście, też tam się odzywa. I trzeci pin mamy przejście, też się odzywa. Wszystko fajnie, tak działa sprawny przekaźnik. Ale wracając do naszego problemu. Jaki jest problem? Na tym pierwszym pinie, gdzie mamy zasilanie stałe z płytki, i na tym, gdzie idzie zasilanie na cewkę. Ten pierwszy pin, on jest tutaj, tam w środku, z lewej strony widać taki, słabo widać, jest taki młoteczek. To jak wy sobie wylutujecie, to na pewno będziecie widzieli, bo to jednak kontra słabo łapie. O, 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 o. To jest łapka, która się dociska do tego pinu, a dokładnie do tego młoteczka. Ona jest w tej chwili dogięta. Dogięta, bo sam ją dogiąłem, bo mimo że cewka nam zapina cały przekaźnik i cały przekaźnik niby działa, po latach pracy ten, ta blaszka, ta końcówka tutaj od tej strony, ona się odgina. Ona się odgina i mimo że cewka nam zapina to, te dwa młoteczki, które tu są między sobą, słabo je widać praktycznie w ogóle, te dwa młoteczki tam, One się nie stykają ze sobą. I mimo, że całość działa, przynajmniej tak Wam oscyloskop powie, nie ma wyjścia na tej łapce, na tej i na tej, i na tych dwóch. Po przyłożeniu neonówki samochodowej w tym miejscu i dociśnięciu tego było napięcie, aczkolwiek jak już nie dotykałem tej płytki, która jest ruchoma zresztą, tylko przełożyłem gdzieś tutaj w to miejsce, czy na te łapki, napięcia nie było. Dopiero po dociśnięciu tejże płytki. To jest cały winowajca. Dlatego to cholerstwo nie działa. Dodam jeszcze przebieg. To jest blisko trzysta tysięcy. Ma auto zrobione. No i się zaczyna. Zaczyna siadać. Przeliczone na tyle i tyle kilometrów i po tylu i tylu razach zapięcia, odpięcia i tak dalej zaczyna się robić problem. A więc tak, reasumując, dostajemy się do tego cholerstwa, doginamy tą blaszkę i powinno być po problemie. Płytka, tak jak mówię, wycinamy wszystko też lutownicą. Grot niestety pójdzie na straty, no bo będzie tak zasyfiony, że koniec. Dostajemy się do tego przekaźnika od tej strony. Wydłubujemy to. Tą gąbkę, klej, nie wiem co to jest za cholerstwo. Wylutowujemy, doginamy blaszkę, wlutowujemy z powrotem, zasilikonujemy to. Powinno działać. Mam nadzieję, że niektórym Wam pomoże zaoszczędzić ze dwie trzy stówy za jaką używkę. To by było na tyle. Jeżeli pomogłem, wypijcie moje zdrowie. Trzymajcie się, chłopaki. Na razie.